Siema kurczaki, z tej strony VaziXas, wasz naczelny kogut. Chyba będzie ciekawie. Coś tak mi się wydaje. Dobra kurczaki, jesteśmy i słuchajcie, no granie, jak sami widzicie, Kayle na topie. A, częsty w sumie widok na tym topie. Już tak mniej więcej ogarnęliśmy, jak na nią grać i ładnie ją tutaj kosić i dominować, ale no różnie to bywa. Z- Najważniejsze pytanie jest takie, co ona złoży jako pierwszy item, bo jak buty złoży, to tak, to będziemy mieli przejebane, bo ona będzie mogła mnie tłuc bezkarnie, bo ja nie, nie podejdę, nie? To jest, to jest jej przewaga, nie? A na tych początkowych levelach jak najbardziej będzie to dla niej bardzo ważne, żeby nie zostać zdominowana. A, miała miniona, dobra. Gwen na dżungli. Na początku myślałem, że to będziemy grali na Gwen, ale tu wyszło tak, że ona sobie poszła na dżunglę. Na Gwen też graliśmy kilka razy, to nie było takiej tragedii. Jedna była słaba, no to się zdominowało, druga była trochę silniejsza, no to niestety my po dupie dostaliśmy. Wiadomo, że ja też nie jestem jakiś super graczem. Jak wejdę na, do tego diamenta, to można by powiedzieć, że trochę siłą, ale no zobaczymy. Bo to też granie jednym czempionem non-stop nie jest takie trochę łatwe, mimo że no z każdą grą zawsze więcej mogę się nauczyć, więcej tych zalet i wad poznać danego bohatera i zobaczyć, w jakich sytuacjach idealnie sobie radzi, a w innych gorzej, nie? No dobra. Aktualnie... Dobra, a, Smolder nam idzie, tak w ogóle, nie? To jest ciekawy, ciekawy pik. Sivir z Swainem, Swainem są na bocie. Widzę, że mocny mają team ogólnie. W lejcie to naprawdę, o, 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 mamy tutaj counter. O, dobra, elegancko, jeszcze sobie spowolnimy ich. No i super. Elegancko wyszło. Ja zapomniałem, kurwa, jak zawsze tego warda postawić. Ja to zawsze jestem agent. A spojrzeć na mapę, po co? Po co to komu, nie? Ja niby chcę do diamenta wejść. Hmm. Ciekawe. Okej, w naszej teamie jest Evelynn na dżungli. Sobie tam chodzi. No i znowu przyszła. Kurwa. Widzicie ją? Dobra. No tracę tylko manę i szansę na miniony. Ale będzie siedzieć na tej dżungli? Przy, przy tym topie? Kubaniutka, no. Dobra, weźmy chociaż jedną farmę. Mm.
Ona chyba tutaj może być dalej, nie? Jak myślicie? Coś mi się wydaje, że tak dalej. Kur... Siedzi na tym topie i czekasz. No dobra, ale za wiele farmy nie straciliśmy, to nie ma tragedii. No a Kali na midzie, która już sobie tam zginęła. Mordel okazał się tutaj chyba mocniejszy. Nie wiem, też nie widziałem dokładnie, jak to ta, ta cała sytuacja między nimi wyglądała. I Jinx z Leonem na bocie. I jak na razie to z... nasza Jinx ukochana z... zabiła dwóch. To mi się bardzo podoba. A my tutaj na razie taką spokojną grę robimy. Może przerwimy jej? Po co będzie się cofać? No nie, moja farma! Dobra. A, <laughs> widzieliście, to tragedia była, nie? Kurwa. Masakra. Masakra, dobra. Tak, many mamy trochę dużo już. O, zregenerowała się. Może spróbujemy zabić. Nie zabijemy, bo już ma księżniczka szósty, co mi się w ogóle nie podoba, nie? A tak to do szóstego miałem w planach ją zabić. Tego pierwszego killa sobie już sobie załatwić. Oje, oje, o, o dobra, oje, ale... Jeszcze te moje scenki. Co ja tu porobiłem z tymi minionami? Tragedia. Dobra, my się cofnijmy, bo i tak nic tutaj nie zrobimy więcej. Dobra, jak sami widzicie... O nie, Ghosta! Dobra, elegancko zabita. Uff, dobrze, że ta trafiła ją. O, wyszło spoko. Nie będzie tam teraz Ewelince przeszkadzać. Może w podzięce przyjdzie do nas. Bo tak powiem wam, no zobaczymy teraz, bardzo, bardzo ciekawe będzie, co ona tam kupiła ta. Okej, no i kurwa buty, nie? Największa zmora dla Urgota. Kup buty. A ja też mam jakiegoś tam dziwnego perka sobie wziąłem, który chyba do jedenastej minuty mi zabrania kupować butów. Bo nie wiem, sam bym chyba na Cade złożył najpierw buty tej prędkości, nie? Bo teraz ja nie wiem, jak do niej dojdę. To w ogóle będzie hit. Dobra, wymaksujemy trochę T W. Jeszcze dwa levele i będziemy mieli na full. Mm.
No i właśnie z tym Urgotem to tak różnie bywa. Nieraz bym miał ochotę sobie piknąć Jojka przykładowo, bo mi się naprawdę dobrze się nim gra. Albo nawet Skarnea. Miałem tutaj w głowie tego właśnie Skarnea, żeby sobie nim pograć na tym topie. Tam już wiadomo po patchach już nie jest taki O P, jak był wcześniej na tym topie, ale no sam fakt, chętnie bym sobie nim pograł. A. Teraz to będziemy chyba głównie się skupiać na farmie. Tym bardziej, że ona jeszcze przewagę ma. No nie no, to jest hit. No tak, ja nie potrafię chyba się farmić i, i stąd ta przy... No kurwa, team wygrywa, no to podoba mi się. Podoba mi się, no. I tak, no i w P dwa jesteśmy, w platynie dwa już. Ładnie idziemy w górę, mimo że moje M M R już, no jest tyle tracę, tyle odzyskuję z tych L P całych. O, uniknąłem, dobra. No nie no, no sami widzicie, jaka to jest szybka bestia, nie? No. Evelynn będzie robiła tego, dobra. Może zaraz tam może podejdziemy. No i jeszcze zasięg trzyma, nie chcę w ogóle do żadnego starcia. Hmm. Ona w sumie za bardzo nie bije mimo wszystko. No ale widzicie, no ma tą przewagę. Jeszcze tego heala użyję na siebie, to już tym bardziej zapierdala jak oszalała, nie? I bezkarnie może mnie tam drapać. Aż mnie całego wydrapie. O, miniony były po mojej stronie. Dobra! <laughs> Widzicie, o kurwa, ale to się udało. <laughs> No nie no. Mm. Urgocik, to jest to. On lubi. On lubi po prostu pożerać swoich przeciwników. No ale tak, trzeba przyznać, udało nam się i to tak konkretnie udało się, no. Była za wolna. Tyle w temacie. E, Akali po dupie dostaje od Smoldera, co mnie niesamowicie martwi, ale z Ewelinką powinniśmy sobie poradzić. Tym bardziej, że to jest bot. O nie. No i kurwa, widzicie ją? No jakiś citak na pewno biega, jak nic. Bo zapierdalanie miłosiernie. Ojej, ta Akali będzie problematyczna nasza. No, może później się odbije, bo jak na razie to ma zero cztery. No tutaj Smolder ją zdominował totalnie. Nie ma życia, dziewczyna. Dobra, kilka razy dostała.
Dobra, zdążyliśmy! <laughs> O tak. Dobra, udało się, kurwa, kurczaki. Mhm. Lecimy, kurwa, lecimy. Ładnie, ładnie trafiona. Szybko, konkretnie, bez żadnej litości. Nie miała najmniejszych szans. Dobra, rozwalamy wieżę. Jak najwięcej wieży rozwalmy. O nie, nie miniony. Dobra, chuj z tym. Dobra, Gwen jest na bocie. Dobra, lecimy dalej. Nie opierdalamy się, szybko miniona. Dawaj, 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 dawaj. I dobra, i spierdalamy szybko. No, bardzo ładnie. Chyba nauczyłem się. A tak naprawdę się nie nauczyłem z tym R, z tą R-ką. Dalej podejrzewam, nie będę umiał trafiać. To będzie hardcore dla mnie. Ale T P K zjebałem. A jak sami widzicie, tutaj bot. No tak średnio, średnio. Akali zdobyła killa, spoko. Mordek zginął, spoko. Mamy buty, słuchajcie, mamy buty. Ona już nie będzie takim problematyczna. Ale ją dorwałem. Patrzcie, patrzcie. Mm, OnlyFans Urgocik, normalnie, że Boże, do siebie. Hm, ładnie. Niestety ult K nie jest jakaś super przeciwko Urgotowi, to on też no nie ma tutaj łatwo. Ale sami widzicie. Ale też powiedzcie mi, widzieliście to jak ona, jak Urgot normalnie na milimetry ją już wciągnął i ją przerzucił? Naprawdę, to już było milimetry, nie? To tak fuksem trochę, że ją tam złapał. No ale my powinniśmy się cieszyć, nie? Dobra, Warda dajmy. Dobra, heala dajmy. Ale kurwa bije, widzicie? Dobra. <laughs> Jeszcze użę. Dobra, małe shadow tutaj pozmieniały się. Tutaj jesteśmy już na midzie. Ogólnie w sumie Smordeja byśmy ładnie wyklepali. Ten chłopaczek, mimo że ma cztery jeden, to i tak by nie poradził sobie przeciwko nam. O nie. A chyba sobie za wiele dał, ten pozwoliła. Uj, oj, oj, oj. Dobra. Siejasz. Pustoszenie.
<laughs> Mmm, ale porządne. Elegancko. Kurwa, pięć zero, ładnie, ładnie. Ładnie została wyruchana ten. Ona zrobiła! Nie, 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 nie. <laughs> Nie wierzę, trochę spanikowałem, że się tak wycofałem. Ale spoko wyszło mimo wszystko i tak zabici już siedem zero mam, siedem zero. Normalnie maszyna. W tym meczu to jest totalna maszyna z tego Urgota. E, dobra, nasza koleżanka miała mały problem, Ewelinka, ale udało jej się przeżyć. W sumie git. Czy tu będzie, będziemy się napierdalać ze wszystkimi? Chyba nie. E, wiecie co? Już złożyłem w sumie Stark... E, Starka, kurwa, Starka. To miałem na myśli. I będziemy teraz składali sobie hydrę. Tak, pójdziemy na taki bardziej damage. Bo tak pomyślałem, może fajnie byłoby tak wejść, zone-hitować i... Dobra. <laughs> Widzieliście jakie obrażenia? <laughs> Kurwa, ale ogier z niego. <laughs> Dobra, super. Podoba mi się. Dobra, weźmy tego topa, bo szkoda tracić. Wieżę. A Akali tutaj ma problemy. Czy my damy radę tutaj coś zdziałać? Kurwa. Jeszcze... Ojej, Ewelinka osiem jeden, ale nafidowana. Co za bestia. <laughs> Kurwa, robimy ich jak chcemy, nie? Po prostu ruchamy ich bez wazeliny, dosłownie, nie? Ja pierdolę, ale tu totalna masakra się robi. Kurde, obawiałem się Teemo, a... A jak na razie to kurwa elegancko wyszedł. No muszę przyznać i pochwalić Leonkę i jak i Evelyn. Super grają. Bardzo dobrze grają. Zabiję, zabiję. No nie, jak zwykle kurwa nie trafiam, nie? Standardowo. O kurwa. Jeszcze Smolder. Jakby nie Smolder, to byśmy tutaj zawalczyli, nie? Dobra, uciekniemy, uciekniemy. Nie! Kurwa! <laughs> Ten jeszcze mój krzyk, nie?
Słuchajcie, już mamy hyderkę. A w ogóle tak um, udało nam się uciec, oprócz tego, że udało nam się tam kilka tych skilli uniknąć i w ogóle, ale uwierzcie mi, buty prędkości. Kurwa, one taką robotę robią. Normalnie się w tych butach zakochałem. Zajebiste. No, mają najwięcej prędkości ruchu i naprawdę w takich sytuacjach można łatwo uciec i przeżyć, nie? Ja w ogóle zapomniałem je ulepszyć, będę musiał. No ale to...
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Sojusznik pokonany.
Dobra, patrzcie, jak ginie albo nie ginie.
Jesteś legendą.
<laughs> Kurwa, jak został wyruchany smoczek. Elegancko, kurwa, ale siemy. Dawaj, Kayle, chodź, jeszcze ty dostaniesz, co? Chodź do pancia. A już nic nie zrobimy, albo... <laughs> O kurwa. <laughs> Nie no, kurwa, jaka to gierka jest. Easy. Kurwa w chuj, nie? Nawet trafiałem z tym ultem. Mm. Będziemy co, teraz sobie tak kręcić? Dobra, słuchajcie, w ogóle kolejnym itemem to będzie krwawa kluczowa władcy, to będziemy składać, bo to podbije nam trochę więcej damage'a. E, hapsa doda, to zawsze hap, trochę H P więcej się przyda. A, kurwa. Dobra, dobra, robimy ich, czy nie? A, blisko, ale ładnie pociachaliśmy ich tam. Kto przeżył? Kto przeżył? Sivir i Gwen, ale to na low H P przeżyli, nie? Ale tak, tak w serduszku swoim myślałem, że nam się uda, nie? Zabić ich wszystkich tam. To byśmy, kurwa, byli już totalną potęgą w tej grze. Dobra, dorwiemy go, dorwiemy. On ma w ogóle jedenasty level, nie? Chłopaczyna. Dobra, uciekamy. Nie bądźmy takimi bossami, nie? <laughs> Ale oberwali! Papa cipa! <laughs> Dobra, kurwa, robimy ich, nie? Dobra, dobra, jest! <laughs> Kurwa, jaka masakra. Nie no, kurwa, gierka mi się podoba. W końcu taka porządna giereczka z, mo z mojego wykonania. No, dawno nie miałem takiej mocnej gierki ze swojej strony. Tym bardziej, że nie ukrywam, że ostatnie czasy to tak średnio mi szło i bardziej ja po dupie dostawałem. Może i dobrze, że zbanowałem mordę Kaisera. Bo tak, właśnie, zapomniałem wam tutaj też powiedzieć.
Uła, przeżyłem elegancko. Zabici? Wszystki. Wszystko poszło z dymem. No i co, kończymy giereczkę? Raczej nie. Dobra, bierzemy tego topa, zobacz, bota, co ja gadam? Okej, lidzie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
<laughs> O kurwa, szybka czystka i chuj, nie? I nie ma. I nie ma.
Zniszczyła inhibitor.
<laughs> O kurwa. Urgocik, ty najpotężniejszy jesteś dzisiaj, nie? No, dosłownie, najpotężniejszy.
Drużyna zniszczyła inhibitor.
Dobra, czy... Dobra. Dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że tutaj wam się podobało. I zapraszam was na kolejne odcinki, bo będą się pojawiać jeszcze wie daleka droga przed nami. No i w najbliższym czasie może się również pojawią z innych gier. Tutaj już małymi kroczkami wszystko planuję. A tak to się z wami żegnam, kurczaczki. Do zobaczenia. Cześć.